Spotkaliśmy się dzisiaj na Orliku w Lipsku. Niespodziewanie, bo mieliśmy się spotkać na Stadionie Miejskim w Dąbrowie Białostockiej, ale pogoda nas troszeczkę wymęczyła i stadion jeszcze bardziej, murawę stadionu, także spotykamy się w Lipsku, żeby pomóc chłopcu, półtororocznemu Olkowi z Białegostoku, który jest troszeczkę chory, ale wszyscy wierzymy, że dzięki takim akcjom jak ta uda mu się dojść do pełni zdrowia. Zbieramy pieniądze i zebraliśmy moim zdaniem bardzo pokaźną kwotę. Na miejscu w Lipsku zebraliśmy 2160 zł, z tego 1000 zł prywatny przedsiębiorca wpłacił. Niedługo już będziemy podawać do publicznej wiadomości. Cieszy, że taki odzew, mamy 13 zgłoszonych drużyn, dlatego właśnie musimy grać na dwóch obiektach. Chcemy grać na dwóch obiektach, bo to też jest bardzo fajnie. Przy okazji chciałem serdecznie podziękować dyrektorowi Domu Kultury w Lipsku, Wiesiowi Bochonko, który nam umożliwił wejście na ten obiekt, oraz Arkowi Bohuszewskiemu, który administruje ten obiekt i też nam właśnie przekazał klucze, także wielkie dzięki chłopaki, naprawdę, żeby nie wy, to mielibyśmy spore problemy. No liczymy na to, że ta cała impreza będzie przebiegać w miłej, fajnej, sportowej atmosferze fair play i widać taki fajny klimat dzisiaj naprawdę. Także oby tak do końca. I co? Kończymy na Orliku w Różanym Stoku, tam będą finały rozgrywane, wyłonimy zwycięzcę i zobaczymy, ile nam się tutaj nazbiera.